Dzień dobry Państwu. Wszystkich Was, którzy interesujecie się cybernetyką i wojną informacyjną, zapraszamy na kolejny wykład w N A I Warszawa. Już w najbliższy czwartek, dwudziestego ósmego maja o godzinie osiemnastej zapraszamy Was na kolejny, piąty już wykład w ramach kursu Cybernetyczne podstawy walki informacyjnej. Tematem tego wykładu będzie moc procesu, rola w procesach autonomii. Łączymy się z Dominikiem Dudkiem, autorem kursu i naszym wykładowcą. Halo, Dominiku?
Witam serdecznie, zapraszam na wykład. Motywem przewodnim tego wykładu będzie relacja energii, czasu i mocy. Wykład ten pozwoli Państwu zrozumieć, jak gospodarka energetyczna w procesach autonomicznych ma się do takiego jednego współczynnika, mianowicie współczynnika swobody. Dzięki temu wykładowi będziecie Państwo w stanie zrozumieć, w jaki sposób czas może mieć wpływ na efektywność procesu sterowania. Pokażę Państwu też zależność od tego, jak cybernetyka ma się w relacji do fizyki pod kątem celu w takiej dziedzinie naukowej, którą możemy nazwać termodynamiką cybernetyczną. Myślę, że po poprzednim wykładzie dotyczącym systemów autonomicznych i homeostazy będziecie Państwo w stanie uzupełnić wiedzę dotyczącą procesu sterowania informacyjnego o tor energetyczny. Na wykładzie pokażę Państwu, jak wygląda kwestia mocy w systemie autonomicznym, jeżeli chodzi o człowieka, a jak wygląda ta moc pod kątem grup ludzi, czyli systemów społecznych. Bardzo ważnym parametrem będzie współczynnik swobody, który pozwala nam mierzyć, w jaki sposób nasze działania wpływają na efektywność naszego sterowania. Będziemy również mogli porozmawiać o kwestii termodynamiki cybernetycznej. Mówiąc kolokwialnie, jeżeli w systemie będzie brakowało mocy, to system cybernetycznego przejdzie na system fizyczny. Co to znaczy? Że będzie już podatny na entropię i po prostu będzie się rozpadał. Zrozumienie tej kwestii jest kluczowe dla efektywności procesów sterowania, dlatego zapraszam Państwa na wykład. Jednocześnie chciałbym Państwa zaprosić do lektury kolejnego rozdziału książki Naukowe podstawy narkotyzmu docenta Koseckiego pod tytułem Przebiegi energetyczne w systemie autonomicznych i ich znaczenie w, dla procesów rozwoju narodów. Myślę, że lektura tego rozdziału da Państwu bardzo dużo przed wykładem.
Serdecznie zapraszam.
Link do tego fragmentu książki znajdziecie Państwo w opisie. Zachęcamy do pobrania i do zapoznania się jeszcze przed czwartkiem. Zapraszamy na wykład i jak zwykle do wirtualnej dyskusji z naszym wykładowcą tuż po nim. Widzimy i słyszymy się już w czwartek dwudziestego ósmego maja o osiemnastej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia na wykładzie.